Czy znasz historię o tym, jak Pokémon przejął kontrolę nad światem? Cóż, chwyć za popcorn i usiądź wygodnie, wszystko ci opowiem. Po pierwsze, Pokémon nie jest tak stary, jak mogłoby się wydawać. Twoi dziadkowie, a nawet rodzice dorastali nie wiedząc o nim. Oto człowiek, któremu powinniśmy za to podziękować. Japoński wynalazca gry Satoshi Tajiri. W 1990 roku Satoshi wpadł na pomysł kieszonkowych potworów. I nie, nie mówię o Tamagotchi. Kieszonkowe potwory to Pokémony. Zainspirowały go wczesne wspomnienia z eksploracji ogrodu i zbierania różnych owadów. Satoshi był nazywany doktorem Bug i chciał nawet zostać entomologiem. To wymyślne słowo oznacza naukowca zajmującego się owadami. Wpadł więc na pomysł gry i przedstawił go Nintendo. Początkowo firma nie była pewna, mieli wątpliwości co do pomysłu i jego realizacji. Satoshi był podekscytowany możliwością połączenia dwóch graczy, a firma była trochę zdezorientowana i nie mogła sobie wyobrazić, w jaki sposób można to zrobić. Po chwili namysłu dali mu jednak zielone światło. Satoshi pracował nad grą 6 lat wraz z legendarnym twórcą gier Shigeru Miyamoto, facetem, który stworzył Mario i The Legend of Zelda. 27 lutego 1996 roku Nintendo wydało w Japonii dwie wersje gry Pokémon, Pokémon Red i Pokémon Green. W tamtych czasach Game Boy nie był dostępny w kolorach, więc pierwsze edycje Pokémonów były czarno-białe, pomimo nazwy. Gry znajdowały się na kartridżu, a gracze mogli wymieniać się między sobą, łącząc się z Game Boyem drugiej osoby za pomocą kabla. Gry od samego początku były wielkim sukcesem. Sprzedano miliony egzemplarzy. Rok później trafiły za ocean. Pokémon Red i Pokémon Blue zostały wydane w Stanach Zjednoczonych. Kilka lat później dotarły również do Europy. Rok po japońskiej premierze firma wydała pierwsze 102 karty do gry Pokémon. Do dziś wydrukowano ponad 30 miliardów kart. Organizowany jest turniej Mistrzostw Świata Pokémon, a niektórzy ludzie płacą tysiące dolarów za najrzadsze karty. Najdroższa karta Pokémon sprzedana do tej pory kosztowała właściciela 369 tysięcy dolarów. Pierwotnie istniało 151 Pokémonów, które zostały wprowadzone w pierwszych dwóch edycjach gry i nazywane są generacją numer 1. Obecnie istnieje ponad 1000 Pokémonów i 9 ich generacji. Niektóre z postaci są w rzeczywistości oparte na stworzeniach z japońskiej mitologii. Na przykład Ninetales jest inspirowany lisem o 9 ogonach z mitów wschodnioazjatyckich. Lisy są dość znanymi azjatyckimi duchami, które są przedstawiane jako psotne, zmiennokształtne. Uważa się, że mają magiczne moce i stają się coraz potężniejsze wraz z wiekiem. Lis o 9 ogonach jest najpotężniejszym i najmądrzejszym lisim duchem. Ma ogromną moc i żyje bardzo długo. Ktokolwiek złapie jakikolwiek z 9 ogonów bez pozwolenia, zostanie przeklęty na 1000 lat.
Jest też Drowzee, Pokémon należący do kategorii psychika, którego wygląd opiera się na zjadającym sny tapirze Baku. Baku to japońskie mitologiczne stworzenia, które pożerają koszmary. Istnieje legenda, że Baku zostały stworzone z zapasowych części, które pozostały po stworzeniu wszystkich innych zwierząt. Stworzenia te często pojawiają się w japońskiej sztuce i folklorze, a teraz także w anime i w mandze. Jeśli po przebudzeniu swędzi cię czubek nosa, oznacza to, że Drowzee wyjadł twoje sny przez nos. Seria ma swoje własne legendy. Istnieje nawet grupa tak zwanych legendarnych Pokemonów. Są one bardzo rzadkie i niesamowicie potężne. Nowe, legendarne Pokemony pojawiają się w każdej generacji, ale istnieją cztery oryginalne pochodzące z pierwszej generacji. Po pierwsze, trzy kantońskie legendarne ptaki. Jest to trio ptaków reprezentujących każdą porę roku, z wyjątkiem jesieni. Jest też jeden lodowy, zwany Articuno. Gdy macha skrzydłami, może powodować opady śniegu. Legendy świata Pokémon mówią, że Articuno pojawia się, zanim podróżnicy zgubią się w lodowych regionach. Jest też Zapdos. Elektryczny Pokémon uwalnia elektryczność, która może powodować burze i pojawia się właśnie podczas nich. Ostatnim ptakiem jest Moltres, typ ognia, który może tworzyć płomienie i leczyć się, zanurzając się w magmie wulkanu. Legenda mówi, że migruje na południe, gdy nadchodzi wiosna i przynosi ciepło do zimnych Andów. Czwartym oryginalnym legendarnym Pokemonem jest Mewtwo, podobny do kota Pokémon z mocami związanymi z psychiką, który został stworzony przez naukowców poprzez manipulację genetyczną. Jest to jeden z najpotężniejszych Pokemonów w serii. Nazwy legendarnych Pokemonów są bardzo dobrze przemyślane. Twórcy chcą, aby wszystkie miały tę samą nazwę we wszystkich językach, więc przeprowadzają dokładne badania, aby upewnić się, że będzie działać w każdym kraju i nie będzie musiała być zmieniana na coś innego. Istnieje również kilka naprawdę dziwnych Pokemonów. Jest Girafarig, który stanowi krzyżówkę żyrafy i zebry. Dziwne jest to, że zamiast ogona ma twarz zebry. Jest też Dugtrio, trzy głowy wystające z ziemi. Garbodor to kupa śmieci i odpadów, która wytwarza gaz zatruwający przeciwników. Jest też ten Mimikyu. Wygląda jak Pikachu ze słabą fryzurą, ale w rzeczywistości jest to oryginalny Pokémon, który ukrywa swój prawdziwy wygląd, naśladując innych. Kiedy Pikachu stał się popularny, Mimikyu przyjął jego wygląd, próbując przyciągnąć uwagę trenerów. Wszyscy znamy Pikachu, jednego z najbardziej znanych Pokemonów. Czy wiesz, skąd wzięła się jego nazwa? Pochodzi od japońskiego dźwięku pika, od głosu wydawanego przez iskrę elektryczną oraz chu, od głosu wydawanego przez mysz, więc jego imię oznacza coś w rodzaju połączenia dźwięku iskierki i myszy. I jeszcze jedna ciekawostka. Czy wiesz, czym zainspirowany był projekt Pokeball? Puszkami zupy Campbella. Naprawdę, nikt nie wie, dlaczego akurat zupa, ale wszyscy widzimy podobieństwo.
W 1997 roku, zaledwie rok po pierwszej premierze gier, Pokémon trafił na ekrany w postaci animowanego serialu telewizyjnego. W Japonii główny bohater i jego rywal nazywają się Satoshi i Shigeru, oddając hołd wynalazcom serii. W ogólnoświatowej wersji kreskówki imię Satoshiego zostało zmienione na Ash Ketchum. Nazwisko nie jest jednak dziwnym hołdem dla ketchupu, ma ono brzmieć podobnie do Catch 'em, jak w kultowej frazie złapię wszystkie. Catch them all. Wszyscy wiemy, że Pokemonem Asha jest Pikachu, ale pierwotnie miał to być uroczy Clefairy. Anime miał również mieć tylko jeden sezon, ale fani nie zgodzili się na to. Obecnie wydano 25 sezonów, czyli ponad 1000 odcinków. Produkcja wciąż wychodzi, będąc jednym z najdłużej emitowanych seriali anime. Rok później na ekrany trafił animowany film pełnometrażowy Pokémon, który odniósł kolejny sukces. Dziś jest ich 23, a także jeden film akcji z Ryanem Reynoldsem w roli głównej. Pokémon miał się skończyć w 1999 roku. Pokémon Gold i Pokémon Silver miały być ostatnimi grami z serii, ale fani chcieli więcej i zmusili twórców do tworzenia kolejnych gier. Wszyscy pamiętamy rok 2016, ten szał na Pokémon Go, który sprawił, że tysiące ludzi wyszło z domów, aby złapać Pokémony na ulicach swoich miast. Gra została wydana 20 lat po premierze serii. Spójrzmy na to z innej perspektywy. Gra została pobrana ponad miliard razy, a ponad 88 miliardów Pokémonów zostało złapanych. Czy też byłeś jednym z graczy? Ile udało ci się złapać? W 2018 roku Nintendo wydało remake pierwszych oryginalnych gier Pokémon, który pobił wszelkie rekordy w pierwszym tygodniu. Obecnie wydano 122 gry związane z Pokémonami, pogrupowane w 9 generacji. A to jeszcze nie koniec. Gra istnieje już od około 27 lat, a Pokémony wciąż podbijają serca ludzi na całym świecie. Niue, wyspa na południowym Pacyfiku, umieściła nawet Pikachu na specjalnej edycji swojej monety. Być może są największymi fanami Pokémonów na świecie.